Ej, Sentino leci.
Ty, no właśnie słyszę, wiecznie. Ty, a ta twoja?
No. Zetknijcie się siurkami.
A ta twoja?
Co moja? No Magda mnie zaprosiła w niedzielę na święta i może to nie pojedę jeden dzień. Ale ja nie wiem jak się w ogóle święta obchodzi.
To ty nie...
W sensie nie wiem co się robi. Czy to się siada do obiadu, do kolacji, czy do czego?
No nie, masz tradycję z dmuchaniem jajka na przykład.
Jakim? Co to znaczy?
No, że robisz dziurkę w jajku i kto ma najmniejszą dziurkę, wydmucha jajko, ten... Takie co masz...
Ale to znaczy wdmucha jajko.
No bo to się kręci dookoła jajek. W sensie całe Wielkanoce.
No to wiem, to się jajka święci, tak?
No dmuchanie jajek masz. Masz...
A to się, i to się śniadanie je, obiad, czy co?
Święcenie koszyczka.
A to wiem, to znam akurat. Nie, u mnie w Białymstoku nie organizują ten w tym roku. Więc ja nie, chyba albo pojadę do Magdy po prostu na niedzielę. No chyba pojadę do Magdy na niedzielę. Co on gada za głupoty, aha. To jest branie jajek do buzi. Też jest branie... Piszą znaki zapytania wszyscy, że pierdolisz jakiś farmazonu.
No nie, znaczy nie dmuchanie, no...
Śniadanie jełopie. Siema Krzychu.
Przedmuch, o, przedmuch i banie jajka, no.
Spytaj Franie, czy woli food job, czy seks w cipę.
A i jeszcze masz takie coś? Na pewno też u niej będzie, że po całym domu chowają ci jajka i musisz się znaleźć i kto znajdzie, to coś tam.
To co wygrywa?
No zależy jak u ciebie jest.
Ja nie wiem. Jestem ciekaw, czy na przykład... Nowy TikTok. Franek je. Jestem ciekaw właśnie, czy na przykład jak przyjadę do Magdy, to czy tata Magdy wyciągnie cytrynówkę jakąś i na stół postawi.
Nie, na Wielkanoc nie można.
Oho.
Bo Bóg się narodził.
No co, on wódki nie pił?
Wino pił. I zamienił krew na wino.
Czy pijąc wino pijesz krew, czy już?
Nie, oto kielich krwi mojej, którą coś tam, coś tam. Podczas ostatniej wieczerzy, bo nie było wina.
O, ale przypalona, dobra, też biorę kiełbę. Uuu, ale będzie jedzonko.
A jeszcze na chleb zamienił skórę.
Zamiast chleba skórę? Kurwa, to popierdoleni jesteście.
No dlatego się mówi ciało Chrystusa. No on tak zamienił, bo to trzeba...
Narodził się Wielkanoc, się pytają. To ty coś popierdoliłeś?
Znaczy no tak, Wielkanoc się urodził się Jezus.
O, jeszcze jedna kiełba jest.
Co ja mówię, kurwa, pojebało mi się z Bożym Narodzeniem. Nie urodził, tylko umarł. I zmartwychwstał. Zmartwychwstał.
Jak umarł, to jak zmartwychwstał? To nie ma sensu. Skoro umarł, to nie żyje.
No bo kurwa, grób znaleźli bez niego.
Jak ktoś umarł, to nie żyje.
Znaleźli grób bez niego i zrobili... <clears throat> A którego dnia to nie pamiętam. Trzeciego dnia chyba.
Zapytaj kogo? Boczniaka? Przecież to ja jestem boczniak. Czemu wyzywa kolejnego widza z rzędu? Odjebał mu totalnie.
No kogo tym razem? Gdzie ja wyzwałem kogoś?
To się spytał Sen Kukuj. Czemu Sen Kukuja wyzywasz?
Nie no, to jest, kurwa, to jest taka, ty masz taką propagandę dzisiaj komunistyczną. Tam Adrian Zandberg chyba ci, człowieku. A to, co się działo, widziałeś tam, gdzie Braun interweniował?
Nie.
Zrobili aborcję w 10. miesiącu ciąży.
Jak przecież 9 miesięcy.
I jeszcze Zandberg to pochwalał.
Przecież ciąża ma 9 miesięcy.
Zandberg i Magdalena Biejat i tak dalej.
A przecież 9 miesięcy ciąży ma.
No właśnie, w 9. miesiącu z chlorku potasu czy tam czegoś, no w każdym razie śmiertelny zastrzyk w 9. miesiącu, czyli to jest człowiek, który normalnie by żył poza macicą.
Ale to skąd wzięli ten... W sensie, skąd było dziecko?
No z cipy skąd?
No ale z gwałtu czy nie? Na przykład.
Nie z gwałtu coś ty. Ale nawet jak z gwałtu by było człowieku, no to po pierwsze, należy, jeżeli już, to czemu nie wcześniej, kurwa, czemu nie wcześniej usunąć? Czyli w 9. miesiącu człowieku już nie masz prawa, to jest tak jakbyś zabił człowieka narodzonego. To jest to samo praktycznie, tak samo wygląda.
Fajna ta kiełba. O kurwa! Oj, gorące.
A jeszcze będziesz musiał jajka malować. Teściowi.
Ale się wcześniej robi, bo ja na niedzielę dopiero przyjeżdżam.
Nie, on normalnie ci kutasa na stół wyłoży i bierzesz farbki wodne i malujesz.
Serio?
No.
Myślisz, że Magda pozwoli, żebym swojego penisa pokazał jej tak?
No a poznałeś w ogóle?
No poznałem, my się bardzo dobrze bardzo lubimy. Ja już pierwszy raz jak poznałem mamę Magdy, to mi kazała do siebie mówić na ty. Ja normalnie już jestem po imieniu.
I... Serio?
Aha.
I jak wygląda ona?
Jak normalnie, jak mama.
Ale stara?
No, młoda kobieta w kwiecie wieku.
Ile ma lat?
35?
Ile?
35.
A ile ma ta twoja?
Magda? 21. A co? <laughs> Żartuję przecież.
Na pewno nie żartuję.
No ale rodzinę ma akurat bardzo fajną. Bardzo lubię rodzinę.
A jacyś alkoholicy?
Mhm. Zawsze Magda mi...
Stary już pił z tobą?
Oj, nie raz.
Serio?
No ja już przechyliłem kielona nie raz. Z tatą Magdy.
Serio?
No pewnie, że tak. Bo oni się tam, wiesz, jeszcze swoją, bo to tam, wiesz, taka na wsi jakby. I wiesz, swoją to mają.
Na wsi?
No, swoją, jak to się mówi, wódeczkę.
No. Czyli jest kogo podpierdolić.
Zapytaj Kranka, czy jest tak głupi od urodzenia.
Nie. Nie najadłem się.
Może ja wyleję to piwo, bo chyba kalorie ma.
Ile?
Ile taka kiełbasa może mieć kalorii?
Mało.
Podwawelska.
Chcesz, możesz moją jeszcze zjeść. Mi dwie starczą.
Podwawelska. Ile to jest gram taka jedna?
Ty w sumie nie wiem. To 100? Na pewno 200.
Co ty pierdolisz? Taka jedna mała?
No nie?
400 pokazuje mi, że 500 gram ma 1300 kalorii. To możliwe?
No to już z 800 kalorii ojebałeś w tych kiełbasach.
O ci chuj.
Powiedz do pana taty Magdy i alkoholu jestem specem. Nie, ja nie piję alkoholu, nie?
Ty to już może nie zjem. Jeszcze wezmę połóweczkę. Taki mniejszy kawałek, bo się odchudzam. Jeszcze chleb, kurwa. No to się troszeczkę z diety zboczyłem.
Gdzie tam kurwa, taka pogoda, to się nie liczy kalorii.
No ja sobie tak tłumaczyłem przez całe wakacje poprzednie.
I co? W poprzedniej wakacji byłeś chudy. Powiedz temu Oponeo, żeby Dono powtórzył, bo ma wyjebkę na czat. Pytaj Franka, żeby nie odpowiada na pytanie. Pytam.
O.
Ale dwa cwele się obżerają, będzie się ruchać potem. No. Stary, ładna pogoda. Grillek. Czemu się nie poruchać?
Krzychu podkreślenie Ungluetet wysłał 8 zł. Tym Oponeo żartowałem. Franklinie, Jakubie, czekam na wasz powrót na Summoner's Rift, czeka na najlepszego Lee Sina i a na serwerze Eunasat. Biała stał 64 barsy w Red Bullu spoko są.
Fajne, no.
Pozdrawiam boczniaka
Ja nie słuchałem, fajne?
O Kiku nawet wspomniał.
Kamisza i Kumbala książkę kebab.
Że co?
Że streamuje na Kiku.
Białas?
No.
Nie, muszę przesłuchać, bo nie słuchałem. Krzychu, no trzeba ekipę zebrać na Summoner's Rift, tak? Dawno mi nikt nie gankował Lee Sinem.
No chłopaki, jak ja mam czytać, kurwa, ten czat mój, jak wy piszecie, czy Majunia mi robiła jakiegoś food joba i to jest dla was śmieszne. To jest kurwa śmieszne? To jest kurwa śmieszne?
To odpowiedz, robiła?
No tak.
No i nie ma problemu. Chcesz dojeść tą kiełbę?
Nie.
Mi dwie starczą.
A, ale gorące.
Dobra, jeszcze najadłem.
Kurwa, ale to rozpaliłem szczerze.
Znaczy, no nie najadłem się do końca, ale
Tak to rozpaliłem, że jest zajebiście teraz.
musimy zabijać za chwilę.
No.
A robiła ci, kurwa, dobra, ale mi się chce ruchać. Przestań wysyłać już te swoje pojebane wiadomości, bo zaraz wyleci z czatu i już wziąłem komórkę w ręce. Tylko ci mówię, tylko ci ostrzegam. Żeby nie było nieporozumień, wiesz. Fajny jesteś chłopak, no ale uważam, że przesadzasz.
Kurwa, szczerze, nie ma chuja we wsi, jak ja rozpalę grilla. Pamiętam kiedyś taki fajny żarcik mi powiedział ziomek ze wsi, że nie ma chuja we wsi, kiedy sołtys na urlopie.
<laughs> Dobre. A o co w tym chodzi?
Że sołtys z chujem, nie? A myślisz, że się opaliliśmy coś po dzisiaj?
No na 100%.
A schudliśmy coś?
No ja też.
Bo dużo pedałowaliśmy.
Znaczy ja na pewno. I jeszcze kurczaka zjem i na tym się kończy mój jadłospis dzisiaj, a kurde ile godzin do końca zostało dnia.
A jakiego kurczaka dzisiaj jesz?
No Maja mi jakieś zrobiła wczoraj.
A to nie coś takiego?
Kurczaka z frytkami zjem.
Z frytkami?
Kurde, trochę zjadłem dzisiaj, za dużo mi się wydaje nawet.
Grubo. Dopiero wszedłem, co te dwa wieloryby wyjebało na plaży.
Ile może taka jedna mieć?
No, pytałeś czatu GPT, ale nie wiem, ile ona może mieć tych. Ty, ile my zapłaciliśmy widzowie za kiełbasę? Ile, kurwa, nikt nie widział w sumie, ile to na wagę było. Ciekaw jestem, ile w sumie jedna kiełbasa, nie.
Masz paragon?
Nie jestem ciekaw, ile jedna kiełbasa waży. Ale myślę, że ze 100 gram, co nie? Jak myślicie, chłopaki? 100 gram raczej.
Nie wyzywam cię. Dobra, dawaj, idziemy. Wbijamy kambuj.
Czy Franek ci kiedyś podziękował, że zawsze ogarniałeś jedzenie na grillu, tylko żarł?
Powiedz, szmulki.
No? Teraz.
Semciok.
Podziękuj, Franek. O, wołaj.
5 złotych. Ja mam pytanie, kto mi zajebał 100 kilo mortadeli z lodowki kuła, dodatkowo czemu Krzychu jest mniejszy od tej loczkowatej grubej świni?
Kiełbasy kupiliśmy sami razem. Ja kupiłem w sumie. Kto to kurwa?
Nie wiem, ocenę.
A, to ten zjeb, dobra, kumam. My się jeszcze policzymy. Jeszcze się zobaczymy i zobaczymy.
Siema Firana, siema. Ale ten cel ma bebech?
Nie mam większych cycków od Mai. Chłopie, Maja ma akurat serio pokaźne, szczególnie podczas okresu. O, ma taką bambaryłę.
Podczas zakresu się zwiększa? Muszę mi pomóc, jak chcesz szybciej, Franek, bo jeszcze jedną kiełbę mam.
Nie, ja nie chcę. Nie chcę, bo już za dużo. Ty się natrzyj tą kiełbasą pod pachą, kurwa, pajacu deputa Maciek. Już, a dobra, suba masz, to nie pajacu. Ale natrzyj sam się, kurwa, natrzyj.
Do Franka emoji Angry straciliśmy już prawdziwego tłuszcza.
O, ale jestem grubasem jebanym.
Muszę jutro na siłownię się udać koniecznie. Hey Siri. Call Maja.
Aha.
Użytkownik, do którego dzwonisz, prowadzi w tej chwili rozmowę.
Aha, zajęta.
No dobra, no dobra. No dobra. No dobra. No dobra.
Chyba trzeba się zbierać.
Dobra, dawaj się zbieramy serio, żeby, bo już musimy <laughs> wracać, a mamy kurwa tyle.
Chce ktoś kiełbę, widzowie? Aż tak fajnie rozpalił ten grill teraz.
Jebnij ją tutaj, zostaw na talerzu, ktoś zje.
A to jak pies zje?
I to jest może.
Pies może kiełbę?
Ja bym dał.
Powiedz szmulki.
Pozytywne podkreślenie wibrator.
To ja zjem jeszcze z tym chlebem
No, tego
5 złotych.
idziemy.
ten też lubi sobie wyzwać.
Ja mam pytanie do Loczka, czemu ci mrówka w gacie wleciała i czemu nie masz barków he, dodatkowo Azdus zajebosta forma lapa większa na pewno.
Mam pan.
Ej, weź opróżnij grilla.
Jak?
Wydaje mi się, że mamy reklamówkę na... Pustą reklamówkę na tym mamy.
A węgiel nie można węgla pod piasek schować?
No węgla tak, ale talerze i tak dalej, wiesz, śmieci, żeby nie zostawiać.
Ale tu nie ma kosza nigdzie.
No postawimy, wiesz, przy koszu po prostu, ale do reklamówki, albo weźmiemy ze sobą.
A gdzie ty masz kosz jakiś?
Weź reklamówkę z naszej łodzi. Tam ta taka zielona, weź z jej moje buty wyjmij. To trochę uprzątniemy, żeby tu syfu nie zostawiać, nie? Siema lekarz Lego Pizzfeli. Trochę tu uprzątnąć trzeba. I wracamy. Spytaj się Frania, czy zrobi ci blub joba. Blub joba? A nie blow joba? Franek, zrobisz mi blow joba?
No. Masz.
A. No, to ładujemy to wszystko do kosza. A węgiel to możesz wysypać do ogniska gdzieś obok.
Nie, możesz pod ten.
O tam.
Możesz normalnie, bo to jest drewno. Możesz normalnie pod piasek. Jebnąć.
To we opróżnię, ja sobie jeszcze zjem. Będę go zjadł. Chcesz chleba jeszcze?
To piwo też ja wyleję piwo, wiesz.
Kepucz zabieram. To jeszcze sobie zjem.
Browar zero. Kurwa, kto to pije w ogóle?
No ty.
Powiedz szmulki.
Szmulki.
Pozytywne podkreślenie wibrator. 5 złotych. Ty Azdus, przecież ten Loczek to ma większa miseczkę od Majusi, jestem ciekaw, czy w losku ja zgniata ta swoja wielka masa.
Pierdalaj.
No, w sensie nie, on jest gniesiony przez Michael Frank kiedyś przyznał, że jest dominowany w łóżku. Czyli, że on leży i ona ma na nim, tak?
Ale to na tym nie polega dominacja.
No jakie? To jest dominacja właśnie.
Dominacja polega na tym, kurwa, że ci daje jakieś to co zombie, domina.
No tak, ale to też jest dominacja, wiesz, że na jeźdźca to jest dominacja.
Chujacja.
Idziesz się na to dominuje.
Nie, po prostu ja mam ja se lubię leżeć.
Szczególnie jak ona się rusza. No weź wypierdol ten węgiel stąd.
A wiesz co, ja, patrz, żart wymyśliłem.
Się nie popatrz.
Co mówi Maja do mnie, jak jestem w kuchni?
Wypierdalaj z mojego pokoju?
Ta leżę. Nie, bez sensu, dobra, nieważne. Gdzie ten węgiel wyjebać można?
No tu, na ziemię. Tylko się nie popatrz.
Właśnie ja się poparzę, weź to jebnij, może ty. A ten bryket jeszcze jest?
No jest jeszcze. Ale go też zostawiam, bo to chuj końcówka jest.
Ja ojebałem 6 kiełbas, serio? Niemożliwe.
No trzy chyba.
Nie, bo jeszcze jedną wcześniej. 4 kiełbasy.
A lepsza była z grilla czy bez?
Powiedz, szmulki.
Z. Wiadomo, że z.
Pozytywne podkreślenie wibrator. 5 złotych. Ej, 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 wymyśliłem żart, co robi Maja z megakotem pierdolisie, ale jaja beka beka.
O ty kurwa.
Dobra, pozytywny wibrator, ty chuju.
O, przesada.
No i mnie wkurwiłeś i masz bana.
Mają się wyzywać, przesada.
Wymyśliłem żart. Co robi stara pozytywnego wibratora w burdelu?
Co?
Pracuje. <laughs>
<laughs> Niezły żarcik.
Ja pierdolę, to jest głupie.
Ej, kurwa, obżarłem się.
<laughs>
Już jak beczka smalcu teraz.
Dobra, ten węgiel trzeba gdzieś jebać.
Patyk jakiś.
A nie można węgla do wody?
Lepiej nie, trzeba patyk, żeby podnieść przykrywkę. Bo ona gorąca jest.
Dobra. Robię dół.
Dobra, zabierz stopy.
To co my robimy jest legalne w ogóle?
A czemu nie? No i szczerze, kurczę.
Ej, przejdziesz po żarzących węglach?
A!
<laughs> Ci debil.
Zapomniałem, że to jest kurwa gorące. Ja pierdolę.
I to jest debil.
Ja pierdolę.